Wtorek, jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Piotr się kłania z tej strony. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Za nami dane w Europie, zarówno z Wielkiej Brytanii, jak i z Niemiec. Jeśli chodzi o Wielką Brytanię, to generalnie rzecz biorąc stopa bezrobocia trzy przecinek dziewięć wobec oczekiwań na poziomie cztery przecinek dwa, czyli lepiej. Kwestia związana z tym, na co patrzą traderzy, jeśli chodzi o rynek walutowy. Średnie zarobki na przestrzeni trzech miesięcy minus jeden przecinek dwa wobec oczekiwań minus jeden przecinek dwa, poprzedniej minus zero przecinek trzy. Jeśli chodzi o dane z Wielkiej Brytanii, to należy pamiętać oczywiście o programie wspomagania rządowego, który zbliża się do końca. I ja bardzo będę ciekaw, jak będzie wyglądał rynek pracy po zakończeniu tego programu pomocowego. Jeśli chodzi o Europę, to w Niemczech dostaliśmy indeks Z E W. Jeśli chodzi o sentyment, znacznie powyżej oczekiwań, ale jeśli chodzi o obecną sytuację, znacznie poniżej oczekiwań. Overall, suma, suma summarum, dane, które, które generalnie rzecz biorąc nie przeszkadzają. A w czym nie przeszkadzają? Nie przeszkadzają w osłabieniu dolara na początku tutaj sesji w Europie. A Edek, który mamy na pierwszym planie, reaguje zgodnie z tym, o czym żeśmy sobie w dniu wczorajszym mówili. A, czyli albo kwestie równości ruchów, albo kwestie, tu było kilka możliwości rozpatrywania, albo kwestie dolnego ograniczenia konsolidacji, o tym też, o tym też żeśmy sobie, o tym też żeśmy sobie rozmawiali. Gratulacje dla tych, którym się udało. Mnie się nie udało załapać. Jeszcze nie jestem w wysokiej formie, jeśli mogę tak powiedzieć. W każdym razie mamy ruch powrotny. Jesteśmy w tej chwili powyżej poziomów związanych z otwarciem zeszłego tygodnia, a walczymy z otwarciem tego tygodnia. A możliwości z perspektywy kupujących, jeśli chodzi o obronę dolnego ograniczenia konsolidacji i z perspektywy intraday to, czego świadkami jesteśmy, no to bardzo agresywne przy poziomach związanych z otwarciem z zeszłego tygodnia w okolicach siedemnastu siedemdziesięciu. Natomiast ja będę trochę bardziej konserwatywny i ja będę chciał zobaczyć to wyjście górą, z którym mieliśmy do czynienia w ramach <clears throat> powrotu powyżej siedemnaście pięćdziesiąt, czyli ja generalnie chciałbym zobaczyć retest siedemnaście pięćdziesiąt, siedemnaście trzydzieści pięć, a na niższym horyzoncie czasowym będzie próba podejścia, stopy pod minimami. A, i co będzie celem? I tutaj się z perspektywy R R zmieszczę. Celem będą okolice osiemnaście zero cztery, czyli to, o czym rozmawialiśmy w dniu wczorajszym jako pierwsza strefa podażowa, bo skoro Skoro założyłem sobie, że to jest kwestia konsolidacji, ok, no to pięćdziesiąt procent tej konsolidacji wypada właśnie w okolicach osiemnaście zero cztery i o tym sobie rozmawialiśmy, tak? Czyli z perspektywy longów uzbrojenie się w cierpliwość, retest siedemnaście pięćdziesiąt, siedemnaście trzydzieści pięć long w kierunku osiemnaście cztery. osiemnaście cztery, osiemnaście piętnaście to będą poziomy, gdzie tutaj kwestia rozglądania się z perspektywy pięćdziesięciu procent tej konsolidacji za jakimiś krótkimi pozycjami, natomiast nie jest wykluczone, że rynek będzie odrobinę mocniejszy i kwestie, o których rozmawialiśmy w dniu wczorajszym, dokończenie biznesu w ramach górnego swingu z dziennego i akcja w kierunku jeden dziewiętnaście teoretycznie mogłaby mieć miejsce, jeśli chodzi o, a, jeśli chodzi o etka, tak? E, tak wygląda według mnie sytuacja, e, z perspektywy euro-dolara, czyli zarówno kupujący intraday, sprzedający intraday, e, znajdą tutaj swoje, e, swoje rozwiązania. E, zobaczmy, jak sytuacja wygląda na funcie, e, bo tutaj również mieliśmy publikację danych, funt również zyskuje, natomiast w dalszym ciągu według mnie w bardzo wąskim zakresie się znajdujemy. Od spodu jest to dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt trzydzieści, e, które ponownie jest bronione i jakby ponownie mamy próbę, e, próbę wyjścia górą, a od góry, e, sytuacja zbliżona do tego, z czym mamy do czynienia na etku, ewentualna kwestia dokończenia biznesu. E, ogólnie mówiąc trzydzieści jeden osiemdziesiąt, trzydzieści dwa dwadzieścia, chociaż nie wykluczyłbym, bardzo podobnie jak w przypadku, e, etka, że tam możemy w kierunku jeden dziewiętnaście iść, to tutaj nie wykluczyłbym próby ataku na ten szczyt wynikający z, e, mega, monstrualnie wielkiej, e, strefy podażowej, e, jeśli chodzi o wykres, e, o wykres tygodniowy, do tego wracaliśmy, tak? Tutaj albo budowa, e, górnego swingu, chociaż jak będą dokańczać ten biznes, to aż ciężko sobie wyobrazić, że nie zahaczą stop, e, stop lossów. Anyway, tak to wygląda z perspektywy wyższego horyzontu czasowego. Z perspektywy niższego horyzontu czasowego, jeśli zejdziemy sobie na wykres godzinowy, a to dwie, dwie możliwości tutaj są. A, i tutaj znajdzie się rozwiązanie dla tych, którzy, e, funta lubią do góry. E, kwestia takiej niewielkiej konsolidacji, a, wyjście, e, próba wyjścia, e, kolejny raz, e, górą. Na razie jest to odrzucone, w związku z czym agresywni traderzy, e, szukają możliwości, e, szukają możliwości, e, i rozwiązań z krótkiej strony rynku. A, to jest kwestia nawet można powiedzieć dokończenia biznesu. Jeśli rzeczywiście godzina domknie się na tych poziomach, to to może być kwestia retestu dolnego ograniczenia, jeśli chodzi o tę konsolidację, tak? Czyli tego typu mu-, ruch. Natomiast oczywiście, jeśli, e, bykom udałoby się wyjść tutaj górą, e, niewielki retest i kontynuacja wzrostów. Jaka kontynuacja wzrostu? Rozpiętość tej konsolidacji i wtedy wracamy do poziomów, o których sobie mówiliśmy w kierunku trzydzieści jeden osiemdziesiąt. Czyli w tej chwili testujemy taką linię na piasku z perspektywy intraday, zarówno z perspektywy kupujących, jak i z perspektywy sprzedających. Okolice trzydzieści jeden mają tutaj, mają tutaj znaczenie. Oczywiście wydarzenia na funcie z dolarem mogą wynikać z tego, czego świadkami będziemy na eurofuncie. A tutaj a, po próbie zejścia pod poziomy związane z, ze stopami, tak, pod poziomy osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, bardzo szybki, bardzo szybki powrót. Zanim wrócę do tej sytuacji, chciałbym pokazać jeszcze jedną sytuację, która jest tutaj możliwa z perspektywy tego, gdzie jesteśmy, bo niewykluczone, że może być jeszcze niżej na euro, eurofuncie, w kierunku osiem, dziewięć, pięćdziesiąt na zasadzie równości, równości ruchów, poszukanie stop lossów, ok? To należy mieć z tyłu głowy, żeby nie było tak, że zakochujemy się w jakiejś pozycji na zabój i zostajemy z nią złapani w kleszcze. Możliwe, możliwy retest osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt i poszukanie stop lossów, ale z perspektywy intraday to, co mamy w dniu dzisiejszym, to częściowo stopy zostały według mnie tutaj w okolicach osiemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt poszukane, zjazd z bardzo agresywnym powrotem. Okay? To, co mnie się podoba, a co może nie każdy dostrzega, to być może kwestie ewentualnie odwróconej głowy z ramionami. W związku z czym z perspektywy eurofunta retest okolic osiem dziewięć, osiem pięć, osiem dziewięć, siedem pięć. Dla mnie podejście pod długie pozycje z bardzo wąskim stop lossem pod siedemdziesiąt dwa, pod sześćdziesiąt dziewięć może dla bezpieczeństwa, i pierwszym celem okolice dziewięćdziesiąt, czterdzieści, dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Również tutaj widoczna kwestia możliwej konsolidacji. Tak wygląda kwestia rynku walutowego. Na koniec dwa słowa o tem-, na temat indeksu technologicznego Nasdaq. Zgodnie z tym, o czym sobie mówiliśmy, że zostaną zaproszeni do tańca sprzedający w związku z głową z ramionami. Tego typu zachowanie mieliśmy z mocnym spadkiem i bardzo szybką fałką. Test już tylko linii szyi, już tutaj nie ma pozwolenia na cofnięcie i kwestia kontynuacji. Pierwszym celem możliwe maksy, natomiast oczywiście wybicie, wybicie głowy z ramionami, no to odmierzenie tego dystansu między powiedzmy sobie jedenaście dwieście pięćdziesiąt a jedenaście pięćdziesiąt, czyli dwieście punktów w kierunku jedenaście czterysta pięćdziesiąt, jedenaście pięćset, bardzo możliwe, dopóki te poziomy tutaj w okolicach jedenastu tysięcy pięćdziesięciu utrzymane. Tyle ode mnie, nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.